Zapewniali, że są w stanie kopiami podtrzymać niebo. Szybkość przemieszczania i skuteczność na polu walki to stanowiło o potędze husarii w XVI i XVII wieku. Nie przez przypadek te właśnie oddziały brawurowo przełamywały linię obrony przeciwnika. Dziś podobne znaczenie ma użycie nowoczesnych czołgów i myśliwców. Współcześnie w polskiej armii siły powietrzne i brygady pancerne symbolicznie nawiązują do zwycięstw polskiej husarii. Na widok rozpędzonych husarzy drżały całe zastępy wojsk przeciwnika. Legenda rosnąca z każdą zwycięską bitwą sprawiła, że w swoich zbrojnych szeregach chcieli ich mieć najwięksi monarchowie ówczesnej Europy. XVI i XVII wiek to lata dominacji husarii na polach bitew. Rozegrana 5 października 1716 roku bitwa pod Kowalewem Pomorskim miała być kolejną z udziałem husarii. Takich starć polska jazda stoczyła dziesiątki na przestrzeni ostatnich 200 lat. Szala zwycięstwa przechylała się raz to na jedną, raz na drugą stronę. Walczący po obu stronach nie zdawali sobie sprawy, że oto widzą pożegnalny bój legendarnej husarii. Na polu bitwy poległo 800 konnych.
Rzeczywiście wiemy o tym, że nastąpiła tam potyczka z udziałem husarii. Były to właściwie wojny wewnętrzne już między Sasami a Konfederacją Tarnogrodzką, ale zakładamy, że to mógł być jeden z ostatnich momentów. Aczkolwiek mimo tej małej skuteczności i decyzji o rozwiązaniu oddziałów husarskich, właściwie one zostały przekształcone w oddziały kawalerii narodowej.
Ale zanim do tego doszło, husaria była synonimem chwały polskiego oręża. Od XVI wieku rozpoczyna się pasmo zwycięstw, w którym decydującą rolę odgrywała polska jazda.
Wielkie bitwy husarskie zaczynają się od tej z 1514 roku, bitwy pod Orszą, kiedy to 30 tysięcy polskiego wojska stanęło naprzeciwko 40 tysięcy wojsk moskiewskich. Bitwa pod Kokenhausen, bitwa pod Kirchholmem, wojny szwedzkie, bitwa pod Kłuszynem, znana bardzo z historii. Po tej bitwie w 1610 roku Stanisław Żółkiewski wjechał do Moskwy i okrzyknięto tam Władysława Królewicza Polskiego carem rosyjskim. Bitwy pod Chocimiem, bitwa pod Beresteczkiem, bitwa pod Wiedniem i zapomniane troszeczkę, ale bardzo ważne dwie bitwy pod Parkanami, które to po odsieczy wiedeńskiej były ostatecznym rozprawieniem się z najazdem tureckim, a w pierwszej z tych bitew sam Jan III Sobieski omal nie poległ, ochroniony przez swojego żołnierza.
Husaria tak naprawdę to była broń pancerna XVII wieku, służąca do przełamywania szyków przeciwnika, dokładnie tak jak obecnie czołgi.
Taktyka husarska polegała na szarżowaniu. Kolano w kolano, chorągiew licząca 100-150 koni szarżowała i przerywała linię obrony przeciwnika, czyli muszkieterów i pikinierów, którzy rzeczywiście musieli zapewne bać się bardzo o swoje życie, widząc szarżującą chorągiew. Naprzeciwko jednego husarza stawało 3, 4, 50 czy nawet 100 przeciwników. Mimo to husaria wychodziła obronną ręką. Towarzysz walczący po husarsku to jest towarzysz używający tarczy w kształcie skrzydła i drzewa, czyli kopii. Ta kopia funkcjonuje właściwie do samego końca. Zresztą następcą kopii są lance ułańskie chociażby, prawda?
Schyłek husarii łączył się z upadkiem Rzeczpospolitej. Klęska powstania kościuszkowskiego oznaczała trzeci rozbiór Polski i koniec polskiej państwowości. Ale już 2 lata później nadzieje na odrodzenie Rzeczpospolitej nadeszły wraz z utworzeniem Legionów Polskich we Włoszech. Początkowo oddziały te walczyły u boku Napoleona. Potem weszły w skład armii nowo utworzonego Księstwa Warszawskiego. Ministrem wojny, a potem dowódcą naczelnym Sił Zbrojnych Księstwa został książę Józef Poniatowski. Stało się to na krótko przed uderzeniem wojsk austriackich na Warszawę w 1809 roku.
Podczas bitwy pod Raszynem Polacy stawiają bardzo skuteczny opór, ale armia austriacka jest liczniejsza. W pewnym momencie polskie oddziały się cofają i widząc to, książę Józef Poniatowski schodzi z swojego konia, bierze karabin od jakiegoś rannego żołnierza, staje na czele kolumny szturmowej, przeprowadza kontratak, który powstrzymuje Austriaków.
Książę Józef Poniatowski potrafił stanąć na wysokości zadania, potrafił tak zorganizować tą swoją Armię niedużą stosunkowo do tego, co byśmy chcieli, chociaż jeżeli patrzeć na wysiłki Księstwa Warszawskiego, to ona była ogromna. Potrafił tak zorganizować, że była po pierwsze najlepszą, najbardziej waleczną, najbardziej bitną, gdzie honor właśnie był punktem odniesienia i był czymś najważniejszym dla każdego z żołnierzy.
Klęska Napoleona oznaczała koniec marzeń o niepodległej Rzeczypospolitej. Utworzone po Kongresie Wiedeńskim Królestwo Polskie miało co prawda własną armię, ale dowodził nią wielki książę Konstanty, brat cara. Kres istnieniu armii Królestwa położyło przegrane powstanie listopadowe. Ostatni akt tej batalii o niepodległość dokonał się pod Brodnicą, gdy oddziały polskie przekroczyły granice Królestwa Polskiego z Prusami i złożyły broń. Do kolejnego zrywu narodowego Polacy przystępowali bez regularnej armii. Walki w powstaniu styczniowym miały głównie charakter działań partyzanckich. Wielka ofiarność ze strony walczących niestety znów nie przyniosła upragnionej wolności. Aż do rozpoczęcia I wojny światowej Polacy nie podejmowali zorganizowanego wysiłku zbrojnego. Szans na odrodzenie polskiej państwowości zaczęto upatrywać w wybuchu konfliktu między zaborcami. Po rozpoczęciu I wojny światowej władze austriackie zgodziły się na sformowanie trzech brygad Legionów Polskich. Gdy 11 listopada Polska odzyskała niepodległość, żołnierze Legionów dali początek tworzącej się polskiej armii.
Powstało Wojsko Polskie, ale tutaj ważna uwaga, ono tak naprawdę powstawało w warunkach wojennych, bo Polacy przez ten cały okres tych pierwszych lat niepodległości tak naprawdę bez przerwy walczyli z różnymi wrogami, taka jest prawda.
Największym wyzwaniem po odzyskaniu niepodległości była kwestia ustalenia granic. Najzacieklejszą batalię odrodzone państwo polskie musiało stoczyć z Rosją sowiecką. W historii zapisała się Bitwa Warszawska, określana mianem Cudu nad Wisłą. Walki z bolszewikami toczyły się także pod Brodnicą i Włocławkiem.
Tutaj działał Korpus Gaja, to też jednostka kawaleryjska, która rzeczywiście narobiła tutaj sporo zamieszania na tym terenie. Tym bardziej, że w tym rejonie nie mieliśmy większej ilości żołnierzy. Udało się przede wszystkim obronić Włocławek. To było najważniejsze, dlatego że Gaj próbował uchwycić przeprawy na Wiśle. W ten sposób, gdyby to się udało, można byłoby zaatakować Warszawę od północy. Powtórzyć manewr Paskiewicza.
Aby zachować dopiero co odzyskaną niepodległość, konieczne było posiadanie silnej armii. Po zwycięskiej bitwie o Warszawę utworzono Centralną Szkołę Jazdy. Na jej siedzibę wybrano Grudziądz. W 1928 roku przemianowano ją na Centrum Wyszkolenia Kawalerii. Absolwenci tej szkoły stanowili podstawę kadry polskiego wojska.
Kawaleria była taką uprzywilejowaną grupą, więcej niż piechota, niż łączność, uprzywilejowany rodzaj broni. Także tutaj wybierani byli chłopcy i sami na ochotnika szli chętnie.
To był creme de la creme armii polskiej. Taka była prawda. Z tych 5000 wyszkolonych tu ludzi wielu poległo, wielu oddało krew za ojczyznę. Nieznany był przypadek oficera kawalerii, który by stchórzył, zdradził.
Elita przez duże E. To jest kilkadziesiąt przedmiotów na egzaminie kończącym szkołę. Bo to nie jest tylko jazda konna. Proszę sobie uzmysłowić, że polscy kawalerzyści ocierali się o lotnictwo. Oni byli szkoleni oczywiście z typowej walki w siodle, z typowych przedmiotów wojskowych w terenie, ale również byli szkoleni z tak zwanych nowinek technicznych. Oni zapoznawali się z nowymi sylwetkami samolotów. Ba, mamy zachowane zdjęcia archiwalne, gdzie kawalerzyści skaczą na spadochronach.
Władze państwowe tak odwiedzały na każdą promocję. Tutaj był zjazd oficerów wyższych, generałów, no i także był prezydent Rzeczypospolitej, raz i drugi marszałek Rydz-Śmigły.
Jeżeli chodzi o znane postacie, no to pierwsza sprawa to jest podpułkownik Dobrzański, znany bardziej jako jeszcze kiedyś major Hubala, pośmiertnie odznaczony do stopnia pułkownika. Niesamowita postać, instruktor jazdy konnej. To Tadeusz Komorowski, pseudonim Bur, dowódca kompanii olimpijczyków z wielkimi efektami, przecież olimpiada w Berlinie 1936 rok to między innymi też jego zasługa.
Rok 1918 to również początki polskiego lotnictwa. Służba w lotnictwie przyciągała ludzi młodych, którym niestraszne były nowe wyzwania, wśród nich także kawalerzystów. Wielu wyobrażało sobie lotnictwo jako konnicę przyszłości. Początkowo szkolenie polskich lotników odbywało się w Bydgoszczy i Grudziądzu. W 1921 roku późniejszy prezydent Francji, a ówczesny kapitan Charles de Gaulle, brał udział w inspekcji bydgoskiego lotniska, oceniając jego poziom w samych superlatywach. W Grodzie nad Brdą utworzono centrum wyszkolenia podoficerów lotnictwa. Przyszłych asów przestworzy szkolono w ramach niższej szkoły pilotów.
To oczywiście Franciszek Żwirko, znany wszystkim z Challenge'u roku 1932. Wrócił tutaj, był instruktorem, ale to nie tylko on. Tacy słynni piloci jak Orliński, znany z przelotu Warszawa, Tokio, Warszawa, niebywały wyczyn w latach 20. Skarżyński, samotny przelot niewielkim samolotem RWD-5 bis nad Atlantykiem.
Na terenie lotniska w Grudziądzu w 1921 roku zorganizowano Wyższą Szkołę Pilotów, a potem Oficerską Szkołę Pilotów, gdzie uczono obsługi wszystkich stosowanych wówczas typów samolotów bojowych. Szkoła ta stała się kuźnią kadr polskiego lotnictwa i zalążkiem słynnej szkoły Orląt z Dęblina. W 1928 roku w Grudziądzu powołano Wyższą Szkołę Strzelania i Bombardowania, a potem Wyższą Szkołę Pilotażu. Prowadzony tam kurs był najwyższym etapem szkolenia dla pilota myśliwskiego. Do chwili wybuchu wojny w Grudziądzu wyszkolono prawie 1000 pilotów i obserwatorów.
Wszyscy piloci z okresu dwudziestolecia międzywojennego musieli przejść przez Grudziądz. To było sito. Tutaj warunki na lotnisku nie były łatwe. Piloci musieli naprawdę dawać z siebie wszystko, wykorzystać umiejętności swoje, intuicję, nie tylko przyrządy, ale musieli też być świetnymi meteorologami, prawda?
Świetnie wyszkoleni polscy piloci w latach 30. zaczęli latać na samolotach rodzimej konstrukcji, które zastąpiły głównie francuskie jednostki. Myśliwce P-7 i P-11 weszły na wyposażenie polskich sił powietrznych. Ich twórcą był Zygmunt Puławski, absolwent Bydgoskiej Szkoły Pilotów. Słynna jedenastka w chwili rozpoczęcia produkcji w 1934 roku była najnowocześniejszym myśliwcem świata. W 1936 roku do orła, symbolu polskich lotników, dodano obramowanie w postaci husarskich skrzydeł, jednoznacznie nawiązując do zwycięstw polskiej jazdy przed wiekami. W czasie kampanii wrześniowej Polacy zestrzelili ponad 200 samolotów niemieckich. Piloci IV Pułku Lotniczego stacjonującego w Toruniu, wśród których był porucznik Stanisław Skalski, strącili 20 maszyn wroga. Potem polscy lotnicy trafili na Wyspy Brytyjskie, gdzie brali udział w bitwie o Anglię. Szczególnie wsławili się późniejsi generałowie Stanisław Skalski i Witold Urbanowicz, którzy przed wojną doskonalili swoje umiejętności w Wyższej Szkole Pilotażu w Grudziądzu. Na 144 polskich pilotów, którzy walczyli na brytyjskim niebie, większość to wychowankowie grudziądzkich szkół lotniczych.
Kiedy wybucha II wojna światowa, ci absolwenci, oni trafiają do dywizjonów lotniczych we Francji, w Wielkiej Brytanii i tam pokazują tą klasę. I to naprawdę byli mistrzowie swojej kategorii. To, co oni wyczyniali na niebie, walcząc z Niemcami, no to przechodziło pojęcie pilotów brytyjskich, francuskich, że tak można wiele wykrzesić, wydusić z nowoczesnych maszyn, którymi oni kiedyś nigdy nie latali. Jakby czuli tą więź między maszyną a pilotem.
Polscy lotnicy trafili na zachód po przegranej wojnie obronnej we wrześniu 1939 roku. Decydująca okazała się przewaga niemieckich wojsk pancernych. W Polsce przez całe dwudziestolecie trwały starania o utworzenie jednostek zmotoryzowanych. Jednak dopiero 2 lata przed wybuchem II wojny światowej 10. Brygada Kawalerii została przeformowana w oddział pancerno-motorowy i wyposażona w 42 czołgi lekkie. Jej dowództwo objął pułkownik Stanisław Maczek.
Ona się świetnie spisała w walkach w 1939 roku. Była w stanie zatrzymać nawet uderzenia całego niemieckiego korpusu pancernego. Próbowano utworzyć również drugą jednostkę pancerno-motorową, ale niestety, bo ona była tylko w fazie organizacji. No i ta 10. Brygada 19 września przekroczyła granicę jako jedna z niewielu polskich jednostek w pełnym składzie z własnymi sztandarami.
Części żołnierzy z 10. Brygady Kawalerii udało się przedostać do Wielkiej Brytanii. Tam dzięki staraniom generała Maczka rozpoczęto formowanie pierwszej dywizji pancernej. Jej znakiem było skrzydło husarskie w kole. W szeregach dywizji walczyło w sumie 16 tysięcy żołnierzy i oficerów, którzy dysponowali prawie 400 czołgami. Bijcie się twardo, ale po rycersku, mówił do swoich żołnierzy generał Maczek.
Zaznaczyła swój udział w bitwie pod Falaise, a następnie maszerowała przez Francję, Belgię i Holandię. A tutaj trzeba powiedzieć, że Holendrzy mają wiele do zawdzięczenia Polakom, dlatego że często bywało tak, że generał Maczek rezygnował z użycia artylerii po to, żeby wyzwolić kolejne miasta holenderskie, oszczędzając w ten sposób mieszkańcom strat. Szczególnie skorzystała na tym Breda. A i do dziś mają za to Holendrzy wyrażają wdzięczność Polakom.
Podczas II wojny światowej polscy żołnierze wielokrotnie dawali przykład odwagi i męstwa. Po zakończeniu wojny państwo polskie znalazło się w radzieckiej strefie wpływów. Bydgoszcz była centrum Pomorskiego Okręgu Wojskowego. Zmiany w polskich siłach zbrojnych rozpoczęły się po 1989 roku. To przede wszystkim ustanowienie cywilnej kontroli nad armią. Po rozwiązaniu wschodnioeuropejskiego bloku wojskowego podstawą polskiej doktryny obronnej było wejście do struktur Paktu Północnoatlantyckiego. Po latach starań ten cel udało się zrealizować w roku 1999. Po 92 latach istnienia w 2011 roku nastąpiło rozwiązanie Pomorskiego Okręgu Wojskowego. Obowiązki i tradycje POW przejął Inspektorat Wsparcia Sił Zbrojnych. Dzisiaj w Bydgoszczy istnieje 40 jednostek wojskowych, a miasto stało się ważnym ośrodkiem NATO w Polsce.
Jest to jak gdyby element tego całego systemu bezpieczeństwa, który ma zapewnić to, że Polska no, nie znajdzie się w trudnej sytuacji jak w 1939 roku, gdzie walczyliśmy sami przeciwko dwóm agresorom. I ta obecność ma olbrzymie znaczenie.
Do GFTC, czyli Centrum Szkolenia Sił Połączonych, co roku na szkolenia przyjeżdża ponad 1000 oficerów. W Bydgoszczy działa również 3. Batalion Łączności NATO. Jego głównym zadaniem jest zabezpieczenie łączności na potrzeby wspólnej obrony. Jednostka wspiera też operacje NATO, sojusznicze ćwiczenia i treningi. Bydgoszcz jest międzynarodowym ośrodkiem szkolenia żandarmerii. To tu siedzibę ma Centrum Eksperckie Policji Wojskowych NATO. Głównym zadaniem Międzynarodowego Centrum jest edukacja i szkolenie oficerów Policji Wojskowej. Z kolei jednostka integracji sił Sojuszu odpowiada za przygotowanie manewrów tzw. szpicy NATO, czyli sił bardzo wysokiej gotowości, wojsk, które w sytuacji zagrożenia lub konfliktu zbrojnego będą gotowe do przemieszczania się w ciągu 72 godzin. Jednostka ma szczególne zadania w przypadku konfliktu zbrojnego, będzie pełnić rolę ośrodka dowódczego. Sprawdzianem reagowania sił NATO były manewry Anakonda prowadzone m.in. na terenie Kujaw i Pomorza. Wzięło w nich udział około 30 tysięcy żołnierzy z kilkudziesięciu państw. Ćwiczenia zakończyły się sukcesem, ale ukazały też słabe strony działań wojsk Sojuszu.
Co też ważne w tego rodzaju ćwiczeniach, co zostało pokazane i uświadomione żołnierzom, dowódcom z poszczególnych państw, że jeszcze ogrom pracy przed nami do wykonania. Wnioski, które z tego wynikały, były takie, że niestety, i dlatego tak obecność wojsk sojuszniczych na flance wschodniej jest tak ważna, niestety mamy duże problemy z przerzutem wojsk do państw Europy Środkowej. Chodzi o to, żeby sprawnie móc później do tych wojsk przerzucić kolejne i udzielić wsparcia, jak również kwestie chociażby związane z łącznością. Tutaj też dużo jeszcze szwankuje. Ta łączność między poszczególnymi państwami sojuszu musi lepiej wyglądać i mam nadzieję, że te wnioski z takich ćwiczeń zostaną wyciągnięte, bo to jest bardzo ważne. Nie stanąć, powiedzieć, ćwiczenia zakończyły się sukcesem, wszystko zostało wykonane na piątkę, my każde zagrożenie będziemy w stanie odeprzeć, tylko zastanowić się, gdzie są słabe punkty, gdzie są miękkie podbrzusza i te ćwiczenia zrealizowały swoje zadanie.
O wzmocnieniu wschodniej flanki dyskutowano podczas szczytu NATO organizowanego w Warszawie. To było przełomowe spotkanie głów państw i szefów rządów. Zostały podjęte decyzje polityczne i wojskowe, które realnie wzmacniają wszystkie flanki sojuszu. Ale Sojusz Północnoatlantycki nie jest jedynym gwarantem bezpieczeństwa, dlatego Ministerstwo Obrony Narodowej ustaliło priorytety dotyczące polskich sił zbrojnych. Budowa obrony terytorialnej, unowocześnienie obrony przeciwlotniczej, rozwój wojsk pancernych, obrona związana z cyberprzestrzenią oraz morskie bezpieczeństwo na Bałtyku to zadania na najbliższe lata.
Polskie wojsko od wielu lat jest oceniane bardzo sprawnie pod względem organizacyjnym, logistycznym, łączności. Jest oceniane dobrze. To, co jest problemem i bolączką polskiego wojska, to jest sprzęt. Wartość bojowa jego jest naprawdę ograniczona i to jest zadanie na najbliższe lata, kluczowe zadanie, bo system dowodzenia można stosunkowo sprawnie zmienić. Sojusze można zacieśniać, ale kluczowe zadanie dla polskiej armii na najbliższe lata to jej modernizacja, to zakup takiego sprzętu, który pozwoli nam się poczuć względnie bezpiecznie, bo to, żebyśmy sami byli samowystarczalni i powiedzieli, że jesteśmy niezależni od kogokolwiek, to jest w obecnym świecie niemożliwe, ale żebyśmy tę podstawową bazę mogli skompletować w Polsce i czuli się bezpiecznie.
Modernizacja wojska będzie przebiegać w oparciu o rodzimy przemysł. Tego typu zadania od lat realizują Wojskowe Zakłady Lotnicze nr 2 w Bydgoszczy, remontując m.in. samoloty F-16.
Serwisujemy nasze jednostki w Krzesinach i w Łasku w zakresie zabezpieczenia logistycznego, jak i serwisowego. Jesteśmy przygotowani do wykonywania szeregu usług w zakresie usprawniania agregatów, zarówno z szeroko pojętej elektroniki, awioniki, jak i klasycznych agregatów hydraulicznych, elementów podwozia. Na pewno wielu bydgoszczan od czasu do czasu obserwuje tutaj lądujące i startujące samoloty F-16. Przylatują one tutaj do nas na odnowienie pokrycia lakierniczego.
Modernizacja polskiej armii to nie wszystko. Ministerstwo Obrony Narodowej realizować będzie program utworzenia wojsk obrony terytorialnej. Szczególną rolę w tworzeniu i funkcjonowaniu poszczególnych jednostek obrony terytorialnej odegrają członkowie organizacji proobronnych i uczniowie klas mundurowych.
Dzisiaj z różnych względów służba wojskowa jest przywilejem. To powoli staje się znowu być pewnym wyróżnieniem, zaszczytem i próbujemy to zaszczepić, szczególnie w młodych oficerach, w młodych żołnierzach, że fakt, że oni noszą mundur żołnierza Wojska Polskiego, to jest niesamowite wyróżnienie. To jest coś, co powinno być najważniejszym elementem w kształtowaniu świadomości ich względem wojska i względem społeczeństwa. To jest coś, co ich wyróżnia na tle całego społeczeństwa, ale to jest ogromne zobowiązanie.
Polski żołnierz na pewno na świecie się kojarzy z odwagą i z poświęceniem i to nie jest jakieś nasze pragnienie, żeby tak nas postrzegano. Nie jest trudno obecnie znaleźć, czy to w internecie, czy książki jakieś po angielsku, po niemiecku, w których są opisywane bitwy, w których walczyli Polacy i jak oni są prezentowani. I to, że nasi żołnierze są doceniani, jest to praca wielu pokoleń polskich żołnierzy, którzy swoją krwią płacili za sukcesy i za to, że Polska jest obecnie niepodległym państwem.